Patrzysz na tych pisiaków, tak, tutaj jakby, no to jakby to są jacyś, wiesz, to są jacyś bushmeni, przepraszam, nie, przepraszam, to nie chcę, żeby to zabrzmiało rasistowsko, bo ale to są jacyś, no po prostu jakieś, no
A co masz do PiSu teraz? No są w opozycji, no.
nie, no ale zachowują się po prostu jak opętani, no wiesz, jakby ja się czuję opętany czasem, jak <laughs> po prostu widzę, co oni gadają, na przykład tej składce zdrowotnej, czy...
<laughs> No to przybliżmy tylko ten temat. Składka zdrowotna, czyli że na przykład taki przedsiębiorca, który ma dochód w postaci kilkunastu tysięcy, będzie miał składkę zdrowotną na poziomie 280 zł, a na przykład pani kasjerka z minimalną płacą będzie płaciła 330, tak?
Tak.
Czyli najbiedniejsi będą płacić <laughs> więcej na składkę niż ci ludzie, którzy dobrze zarabiają.
Tak. Jakby sam system zdrowotny jest oparty na zasadzie solidarności, tak? Czyli zdrowi płacą na chorych, tak? No bo jakby chodzi o to, że jak zachorujesz na coś, tfu, tfu, nie daj Boże odpukać, to twoje koszty leczenia są często astronomiczne, nie wiem, rak, nie wiem, jakieś przeszczepy, coś tam, tak? Nikogo normalnego na to nie stać, tak? Na takie rzeczy, tak? I żadne ubezpieczenie prywatne ci tego nie pokryje po prostu, tak? Chemioterapii, czy nie wiem, czy jakichś skomplikowanych operacji serca i tak dalej, tak? I 20% chorych generuje 80% kosztów. W tym gro kosztów jest generowane przez ludzi, którzy umierają, którzy są na ostatnich, po prostu są starzy i tak dalej, tak? Więc system jest oparty na zasadzie solidarności, żeby funkcjonował i zasady na zasadzie solidarności, czyli młodzi, zdrowi, zamożni płacą więcej niż z tego systemu wyciągają, tak? I w Polsce ten system nigdy nie był do końca solidarny, bo mieliśmy przed rządami i przed tym Polskim Ładem, czy Nowym Ładem, jak go zwał, bogaci właściwie nie płacili podatków i to na etacie, i to na działalności.